Francuskie niszczyciele czołgów nie należą do popularnych, szczególnie teraz, kiedy do gry dodano nowe, dużo lepsze włoskie T D ki z magazynkami. Tak jednak Wargaming próbuje delikatnie zachęcić nas do gry A M X-ami, dając im lekkie poprawki. Zobaczmy, czy one cokolwiek zmieniły. Moi drodzy, witam was serdecznie, jestem Multi i tym razem widzicie już przyszykowanego francuskiego T D K ósmego poziomu A M X A C M L czterdzieści osiem. Wejdziemy sobie nim do bitwy i ja zacznę opowiadać, o co tutaj chodzi, więc mało kto zauważył, że właśnie też francuskie T D ki uległy zmianie, na szczęście na plus i okazuje się, i okazuje się, proszę Państwa, że siódemka, czyli właśnie A M X A C M L czterdzieści sześć, jak i ta ósemka otrzymały pewne poprawki. One nie są jakieś ogromne, to jest kilka drobnych rzeczy, ale jednak uznałem, że warto temat tych pojazdów odświeżyć i powiedzieć, co się tutaj zmieniło. Z takich rzeczy istotnych, pojazd ma teraz więcej życia, miał bazowo tysiąc, teraz mamy tysiąc sto pięćdziesiąt, czyli sto pięćdziesiąt więcej. Ja mam prawie tysiąc trzysta, ale to dlatego, że mam tutaj ulepszone wzmocnienie. Oprócz tego czas celowania na topowym dziale uległ delikatnie zmianie z dwa przecinek siedem na dwa przecinek pięć dziesiątych sekundy, więc troszeczkę szybsze namierzanie i mamy także mniejszy rozrzut podczas ruchu i obrotu kadłuba, więc na pewno powinno się troszeczkę lepiej tym strzelać. O ile będzie lepiej, to zobaczycie, ale mówię wam, że coś takiego się tutaj wydarzyło. Co jeszcze, moi drodzy, z rzeczy istotnych, więc w dniu dzisiejszym mieliśmy, moi drodzy, mały patch, który naprawił bug, który był w dwururkach, w dwulufowcach, więc mam nadzieję, że teraz w końcu dwururkami będzie się grało porządnie, bo przez kilka tygodni mieliśmy teraz tego buga, że po prostu kamera nie poruszała się naturalnie, tak jak powinna, jak strzeliliście z jednego, a potem z drugiego działa. No i także w tej aktualizacji mają być jakieś drobne jeszcze poprawki, jakie dokładnie nie wiadomo. Co jednak jest najbardziej interesujące, to to, że w dniu, moi drodzy, jutrzejszym powinna wydarzyć się jakaś wielka, wielka rzecz. Powiecie, o czym ty, Multi, gadasz? Jaka wielka rzecz? Otóż Wargaming informował, że we wrześniu, w połowie właśnie miesiąca, będzie jakaś, e, jakieś wydarzenie ciekawe, które będzie z nagrodami. Dokładnie od szesnastego do dwudziestego szóstego września. Teoretycznie dalej nic nie ogłosili, więc no zobaczymy, o co chodzi. Mam nadzieję, że to będzie coś wartego świeczki i to nie będzie jakaś tam ściema i byle jaki po prostu event. No ale mówię, ma być to coś interesującego z atrakcyjnymi nagrodami. Dużo osób myśli, że to jest jakiś maraton, ale wciąż nic nie zostało ogłoszone. Może jak oglądacie ten film po południu, to już ogłosili. Ja będę ten film chciał wstawić o szóstej rano, więc no wtedy jeszcze nic nie wiadomo o żadnym wydarzeniu. Mam nadzieję, że coś prędzej czy później się pojawi.
Także to są rzeczy istotne. Czy mody przestaną działać? Nie powinny, bo nie ma informacji o tym, aby to miało wpłynąć na mody, więc tutaj spałbym chyba spokojnie, jeśli chodzi o modziki, raczej nie ma się czym przejmować, powinny dalej śmigać. Mam teraz, moi drodzy, dwa pociski, to jest trochę za mało, żeby tutaj odeprzeć jakoś sensownie atak, więc przodujemy sobie i ustawimy się tutaj w krzaczkach przy arcie. Wciąż nic nie widać, rywale cały czas się tutaj czają. Nasz gracz w Markowskim niestety przegrywa tą walkę. Tego super pressinga mogłem skończyć? Nie no, nie skończę go, ale mogę go ukarać raz, weszło. Weszło dwa, no i to jest fajne, zobaczcie, jak szybko mu tutaj H P zmalało. Gracz ten chowa się, chowa się, dostał od arty, nie, nasza arta nie trafiła. Widzę za to V Z-kę, w nią nie strzelimy, ona jest schowana. Jest super pershing. Bicie bardzo, bardzo, bardzo słabe niestety. Poszło, weszło za czterysta siedem, ale rywali jest tutaj, moi drodzy, tak dużo, że ja bym tutaj myślał, aby się wycofać. Dostałem chyba za artę, wiecie? Mi się wydaje, że to był strzał w artę, ale poleciało we mnie, więc dobra, chowam się tutaj już i mam nadzieję, że nie widzieli mnie, bo to dziwne. Choć w tej bitwie mam odczucie, że ja się cały czas świecę i chyba nie wziąłem, kurde, żarówki, bo tyle pocisków we mnie przecież leciało już, że to jest szok. Sama ta arta na początku, ale mówię, to raczej blindy były. Mamy tego gracza w V Z pięknie ustawionego. Weszło raz cudownie, on się będzie chował. Oj, ten kalafior był potworny, to nie powinno tak polecieć, bez przesady, ej. No i rykoszet, nie no. Ten magazynek to była straszna lipa, szczególnie, że teraz setkę mamy widoczną pięknie, ale naprawdę to jest chore, że te strzały w tego gracza w V Z tak kiepsko poleciały. Tutaj powinni, kurde, celność poprawić, a nie czas celowania, bo widzimy, że to jest właśnie poważny problem. Ja spróbuję sfokusować tego gracza w polskim czołgu. Dostał raz, dostał dwa i może go skończę. Mam go trzy, fajnie, to się udało porobić ładnie. Ale problem jest taki, że ten super pershing oddaje mi to, co ja wcześniej tutaj byłem w stanie uniknąć. Z krzaków teraz dostaję od niego pechy. No ale jeszcze żyjemy i możemy, moi drodzy, zniknąć, wydaje mi się. Arta będzie tutaj co prawda pewnie blindować, ale wydaje mi się, że ja zniknę. No już pewnie jestem schowany, tylko mogę dostać teraz za buraskę. To jest bardzo realny scenariusz, bo gościu się chowa idealnie przy mnie. Super Hellcat się odsłonił, bardzo głupio. Z jego strony niestety nie mierzyłem. Dobra, teraz będę już tutaj mierzył. Aby taka sytuacja się nie powtórzyła pięknie. Okej, o to chodziło. Czy nas zobaczył? Nie, nie widział nas. No i elegancko. Z prawej strony jest to Su sto trzydzieści P. Miałem dwa pociski. Super Pershinga nie zdejmę. Gracza V Z nie zdejmę. Burask. Mm, <laughs> Nie, nie, nie. Wiecie co? Ja bym sobie teraz przeładował. Mi się wydaje, że to już jest ostatni magazynek, jaki mogę oddać. Zobaczcie, jak wygląda sytuacja. Uwaga. Mamy go zdjętego. Dobra. Jest even.
T cztery cztery. No i tutaj, proszę Państwa, już nic nie wyciągnę. Mogłem jeszcze próbować strzelić w tego Iwena jakoś, tylko że to byłby strzał nie, y, na rozwalonym celowniku. Już nic więcej nie dało się udziubać. Powiem tak, yy, pojazd na pewno jak już mamy dość blisko do wroga, wydaje się dawać w miarę radę nawet. Coś tutaj można było ustrzelić, ale mam wrażenie, że ten celownik jest za duży. Możliwe, że powinienem zmienić swoje wyposażenie i zamontować tutaj na przykład ulepszone celowanie. Nie mówię, że nie. Udało nam się oddać jeden strzał na ślepo, to chyba weszło w tego S H P T K na początku. Za trzysta sześćdziesiąt dwa zrobiliśmy, no, w miarę dużo, ale nie tak dużo jak ten gracz w S U sto trzydzieści P M. On dopiero poszalał. Myślę o tym, czy tutaj tego turbo nie wyrzucić i dać może to celowanie, bo uwierzcie mi, że z tą celnością no było słabo. Jest tutaj celność zero trzydzieści jeden, teraz zero trzy nawet i to dalej sieje kalafiory. No nie wiem, czemu tak się dzieje. Damy temu pojazdowi drugą szansę, może będzie lepiej. Kolejne podejście, tym razem mapa Erlenberg i tym pojazdem nie wyobrażam sobie, aby jechać do miasta, gdzie będę świecił się z tą belką i rywale mnie po prostu rozszarpią. Muszę być sprytniejszy, muszę być, muszę być bardziej cwany i dlatego pojedziemy sobie na prawo, aby może, po pierwsze, postrzelać w lighty, bo one mogą tutaj jeździć, a T dziewięćdziesiąt dwa i Bacza dwanaście ton to nie są aż tak trudne czołgi do trafienia, szczególnie że kołowiec jest po drugiej stronie, więc jak one tu będą jeździć, to może w nie trafię. Może oczywiście tutaj trzeba o tym pamiętać, że to nie jest snajper. Druga rzecz jest taka, że może jakiś met, może jakiś ciężki się zgubi, będzie jechał drogą przez most, wtedy też będzie okazja na jakiś damage. Na pewno tutaj mi się wydaje, że mogę robić to wszystko, cały damage bezpieczniej niż właśnie z miasta, a tam mówię, każdy automatycznie po prostu widząc te weak pointy po prostu w nie mierzy i pancerz absolutnie nic nie znaczy. Liczę na to, że nasz L T czterysta trzydzieści dwa coś spotnie, ale takiego coś konkretnego, bo na razie to mi się tutaj nic nie świeci, nic nie widzę. O, jest, to jest dobry cel. Peregrine. Mierzymy, mierzymy, mierzymy. Weszło raz, fajnie. To był dobry strzał, dobra okazja. Drugi strzał, pięknie. Jeszcze jeden, jeszcze jeden. Ten trzeci mi się wydaje, że poleciał za bardzo w prawo, ale dwa może być. Niech będzie, niech będzie, spoko. I mamy, proszę Państwa, kolejny, kolejny cel. Jest to ten T sto trzy. Jest Bacza dwanaście ton. On mnie zaświecił, ale... Nie, no, gościu, nie zasłaniaj. Oj, szkoda, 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 szkoda. I jeszcze tam jest, kurde, W Z sto dwadzieścia i T sto trzy, ale ten Baczat mnie teraz udupił. Ale że on nie widział naszego lighta, zobaczyli mnie, kurde. No to jest...
Niemiłe, ale ładnie dingam. Rywale mają problem z moim pancerzem, ale ja już powinienem zniknąć. Come on, to jest strasznie daleko. Jeśli oni dalej mnie widzą, to coś tutaj musi jeszcze być. Yy, czy my możemy komuś za to zrobić damage? Peregrine. O, on wcześniej popełnia błędy. Na razie jest bezpieczny. Czy w mieście ktoś się wychyla? Bizonte pięćdziesiąt T P? Nie. Tutaj też nic nie zrobię. Peregrine podjeżdża coraz bliżej, ale ten pocisk poleciał w ziemię. Naprawdę, no to było smutne. Nasz lis snajpi, nasz Eltek coś powinien świecić w końcu. Dobra, widzimy go. Weszło raz. I mamy pierwszego, yy, drugiego fraga, drugiego. Ja nawet nie pomyślałem o tym, że ja tego Batchata dwanaście ton zdjąłem, ale go zdjąłem. Tutaj na goldzie penetracja jest spoko, trzysta dwadzieścia pięć. Z takiej penetracji warto korzystać, jak macie daleko do wroga i takie działo, kurde, niecelne jak to. To jest fakt. Rywale, proszę państwa, są bardzo, bardzo, bardzo blisko. Ja nie zakładałem, że są aż tak blisko. Kowiec na przykład ten, proszę państwa. Oj tak, oj tak, on tutaj na pewno jest problemem. Dostał raz. Zdjęty! Mamy go, kurde, ale to się udało pięknie. Nie spodziewałem się tej sytuacji. To może być dla niego taki moment krytyczny, kiedy on powie sobie: o kurka, źle się dzieje ze mną, źle się ze mną dzieje. Jest W Z, zmieściłem na boku pocisk, ale nie mam już więcej amunicji na razie, żeby tutaj strzelać, więc nie wiem, czy się nie powinienem oddalić troszeczkę, bo wydaje mi się, że jest to wszystko dość niekorzystne tutaj dla nas i ten lis mi zaraz po prostu wyparuje, a jak on wyparuje, to ja będę następny. Nic nie można ustrzelić, więc nie pozostaje nic innego, jak tylko podjeżdżać, bo damage, no już można powiedzieć, że delikatnie się kończy. Ja wyjeżdżam, ja wyjeżdżam, ale ucieka przede mną tym mucem, cholera jasna. Mam go, dobra, dopadnięty. W ostatniej chwili już był, już prawie się chował. No i mam jeden pocisk. Teraz mnie trochę kusi, aby przodować, ale czekajcie, jeszcze jest modzik. I jeszcze tam jest Lansen. O, dobra, ja bym przodował, ja bym przodował, bo z jednym pociskiem niewiele osiągnę. A jednak tutaj można jeszcze coś ustrzelić. Lis schowany. Lis to raczej polegnie. Ja bym teraz podjechał, skoro rywale teraz mogli skupić się na tym T D ku włoskim, to mi się wydaje, że jest najlepszy moment na kontratak. Szczególnie, że mam tego życia na tyle dużo, że przeżyję przynajmniej dwa strzały. No zawsze coś. Lepsze to niż pufnąć na hita. Proszę tylko, żeby mój pancerz teraz wytrzymał te strzały. No, nikt nie strzela. Może się boją, że będą mieli spota. Dostaję od Lansena. Kurde, no nie gadaj, że zginę teraz. No nie mogę już dalej jechać. Nie mogę jechać dalej, bo mnie zabiją od razu. No nie.
No cholera jasna, mogłem jechać cały czas do przodu. No to w garnek każdy trafi, no. No i koniec, jeszcze z lewej strony, ja pierniczę, ale lipa. Z problemami, ale udało się wygrać, zrobiliśmy dwa tysiące osiemset uszkodzeń, cztery fragi i imponuje mi naprawdę ta wartość odbitych, trzy tysiące. Pojazd ten faktycznie ma ten pancerz na daleko w miarę skuteczny, bo wtedy rywale faktycznie jak już mierzą w ten pojazd, no to mają trudność, aby trafić w tą belkę czy w ten garnek i strzały w górną płytę, no to wiadomo się dingają. No ale z drugiej strony wtedy pojawia się inny problem, którego nawet ulepszone celowanie nie naprawiło, czyli celność, prawda? Więc albo grasz na daleko i coś odbijasz, ale masz kalafiory, albo walczysz na blisko, wtedy trafiasz, ale pancerz już nie robi takiej furory. Sam musisz zdecydować. Ja na pewno ten pojazd oceniam w miarę w porządku, ale żeby była jasność, na pewno nie jest on na poziomie takich premek jak Skorpion czy powiedzmy Su sto trzydzieści P M. One są dla mnie dużo lepsze, przyjemniejsze i pewniejsze, bo to za bardzo po prostu dla mnie sieje. Tu najbardziej chciałbym, żeby celność poprawili, kurde, bo jest niby dobrze na papierze, a w praktyce już dużo gorzej. Taka moja opinia, dajcie znać, jak wy go oceniacie i co sądzicie, że będzie tym tajemniczym wydarzeniem. Tyle ode mnie, do usłyszenia, piąteczka, cześć!